Czerwiec 1944 roku. Druga wojna światowa. Front Wschodni. Armia Czerwona rozpoczyna operację Bagration, potężną ofensywę przeciwko wojskom niemieckim, która prowadzi do znacznego posunięcia się Sowietów w głąb okupowanych terytoriów. Kilka miesięcy później, kiedy Rosjanie po raz pierwszy wkraczają na terytorium III Rzeszy, pragną zemścić się za okrucieństwa, jakich naziści dopuścili się w Rosji. Żołnierze Armii Czerwonej dopuszczają się powszechnych grabieży, niszczenia mienia, zabijania cywilów, a zwłaszcza masowych gwałtów na niemieckich kobietach. W okresie od stycznia do sierpnia 1945 roku nawet 2 miliony niemieckich kobiet zostało zgwałconych przez żołnierzy Armii Czerwonej. Wydarzenie to stało się największym przypadkiem masowych gwałtów w historii. Druga wojna światowa rozpoczęła się 1 września 1939 roku, kiedy nazistowskie Niemcy napadły na Polskę. W początkowej fazie wojny Niemcy szybko posuwali się naprzód w Europie, zdobywając Polskę, najeżdżając Francję i doprowadzając do ewakuacji sił brytyjskich z Dunkierki w 1940 roku. Po udanej kampanii we Francji Hitler skierował swoją uwagę na Związek Radziecki. W niedzielę 22 czerwca 1941 roku pod kryptonimem Operacja Barbarossa nazistowskie Niemcy najechały Związek Radziecki, swojego sojusznika w wojnie przeciwko Polsce. Dla nazistowskich Niemiec atak ten nie był zwykłą operacją wojskową. Wojna przeciwko Związkowi Radzieckiemu była wojną totalną między niemieckim faszyzmem a radzieckim komunizmem, wojną rasową między niemieckimi Aryjczykami a podludźmi, Słowianami i Żydami. Po inwazji na Związek Radziecki reżim nazistowski rozpoczął kampanię o niespotykanej dotąd brutalności. W miarę postępów niemieckiej armii siły nazistowskie, w tym SS i Einsatzgruppen, czyli nazistowskie mobilne szwadrony śmierci, systematycznie atakowały ludność cywilną, zwłaszcza Żydów, komunistów i inne grupy uznane przez ideologię nazistowską za niepożądane. Całe wioski zostały zniszczone w wyniku masowych egzekucji, a miliony radzieckich jeńców wojennych poddano głodowi, przymusowej pracy i doraźnym egzekucjom. Oblężenie Leningradu i okrucieństwa popełnione w miastach takich jak Kijów i Mińsk były świadectwem bezlitosnego lekceważenia ludzkiego życia przez nazistów. Oprócz masowych rozstrzeliwań, naziści stosowali takie metody jak masowe głodzenie, przymusowe deportacje oraz niszczenie domów i infrastruktury, aby złamać ducha narodu radzieckiego.
Polityka okupacyjna nazistów miała na celu zdziesiątkowanie ludności i utorowanie drogi do niemieckiej kolonizacji, zgodnie z wizją Hitlera dotyczącą Lebensraum, czyli przestrzeni życiowej. Wraz z klęską nazistów pod Stalingradem w lutym 1943 roku losy II wojny światowej zaczęły się gwałtownie odwracać. Ta znacząca porażka była pierwszą poważną klęską sił Hitlera i stała się punktem wyjścia dla nieustępliwej kontrofensywy radzieckiej. W ciągu następnego roku wojska radzieckie przepędziły Niemców na zachód, odzyskując utracone terytoria i posuwając się naprzód z coraz większym impetem. Do połowy 1944 roku Armia Czerwona wyparła nazistów z terytorium Związku Radzieckiego, a w październiku 1944 roku siły radzieckie dotarły do granicy Prus Wschodnich. W miarę jak wojska sowieckie przekraczały wschodnie granice III Rzeszy i posuwały się w głąb Niemiec, coraz wyraźniej ujawniała się brutalna rzeczywistość odwetu Armii Czerwonej. Podsycani latami cierpień, propagandą i osobistymi stratami, żołnierze radzieccy rozpętali kampanię terroru wobec niemieckiej ludności cywilnej. Najbardziej przerażającym i powszechnym elementem tej zemsty były masowe gwałty na niemieckich kobietach. W wielu miastach przemoc ta nie była odosobniona, ale miała charakter systematyczny i trwała tygodniami, a nawet miesiącami. Natalia Gesse, radziecka korespondentka wojenna, przyznała później, że żołnierze radzieccy gwałcili wszystkie kobiety od 8 do 80 roku życia, przedstawiając ich jako armię gwałcicieli. W samym Berlinie szpitale odnotowały od 95 do 130 tysięcy przypadków gwałtów, a około 10 tysięcy kobiet zmarło w ich następstwie. Wiele z nich popełniło samobójstwo. W Prusach Wschodnich, na Śląsku i Pomorzu zgwałcono co najmniej 1,4 miliona kobiet, a liczba ofiar śmiertelnych związanych z tymi napaściami seksualnymi szacowana jest na 240 tysięcy. W wielu przypadkach kobiety były ofiarami wielokrotnych gwałtów, niektóre nawet 60-70 razy. Przemoc ta była nie tylko tolerowana, ale wręcz oczekiwana w szeregach radzieckich, a wielu żołnierzy było nawet zamieszanych w pedofilię, jak ujął to jeden z byłych oficerów radzieckich.
Byliśmy młodzi, silni i przez 4 lata nie mieliśmy kobiet. Próbowaliśmy więc złapać Niemki. 10 mężczyzn zgwałciło jedną dziewczynę. Nie było wystarczającej liczby kobiet, ponieważ cała ludność uciekła przed Armią Czerwoną. Musieliśmy więc brać młode dziewczyny, 12- lub 13-latki. Jeśli płakały, wkładaliśmy im coś do ust. Uważaliśmy to za zabawę. Teraz nie mogę zrozumieć, jak mogłem to zrobić. Chłopak z dobrej rodziny, ale taki właśnie byłem. Radziecka telefonistka wspominała, że podczas zajmowania każdego miasta pierwsze 3 dni były nieoficjalnie przeznaczone na grabieże i gwałty. Pamiętała jedną zgwałconą Niemkę, leżącą nago z granatem ręcznym między nogami. Powiedziała: teraz czuję wstyd, ale wtedy tak nie było. Nienawidziliśmy patrzeć na ich czyste, nieuszkodzone białe domy z różami. Chciałam, żeby cierpieli. Wielu żołnierzy Armii Czerwonej uważało, że mają prawo do zemsty jako rodzaj wypaczonej nagrody za zniszczenia, jakie nazistowskie Niemcy wyrządziły ich ojczyźnie. Jeden z radzieckich majorów żartował nawet, że żołnierze byli tak spragnieni seksu, że gwałcili babcie, i twierdził, że starszym kobietom podobało się to. W wielu przypadkach stereotyp hord mongolskich, od dawna promowany przez nazistowską propagandę, stał się przerażającą rzeczywistością dla niemieckiej ludności cywilnej. Przez ponad dekadę nazistowskie władze przedstawiały hordy mongolskich dzikusów jako żądne mordowania, grabieży, niszczenia i gwałtów, aby zmobilizować ich do walki z postępującym wojskiem radzieckim. Gwałciciele to byli głównie żołnierze Armii Czerwonej, w tym mężczyźni z republik Dalekiego Wschodu i Azji Środkowej. Ocalali często opisywali swoich napastników jako osoby o mongolskich rysach twarzy. W piwnicach i schronach kobiety skulone milczały, podczas gdy krzepcy Mongołowie patrolowali ulice, zachowując się dziko i nieprzewidywalnie. Młode dziewczęta uczono, aby za wszelką cenę pozostawały w ukryciu, gdy zbliżali się żołnierze. Kobiety, które próbowały się ukryć, były często odkrywane, gdy żołnierze oświetlali piwnice i bunkry latarkami. Niektóre kobiety oferowały się pojedynczym żołnierzom, mając nadzieję, że uchroni je to przed zbiorowym gwałtem. Magda Wieland, młoda aktorka z Berlina, została wyciągnięta ze swojej kryjówki przez 16-letniego żołnierza z Azji Środkowej. Był tak podekscytowany, że osiągnął przedwczesny wytrysk. Zaproponowała mu siebie w zamian za ochronę, ale on odszedł, aby się tym pochwalić, a inny żołnierz ją zgwałcił. Nawet jej żydowska przyjaciółka, Ellen Getz, nie została oszczędzona i również została zgwałcona. Kiedy sąsiedzi powiedzieli żołnierzom, że jest Żydówką, oni po prostu odpowiedzieli: Frau ist Frau, kobieta to kobieta.
Gdy ataki nie ustawały, kobiety podejmowały desperackie kroki, aby chronić siebie i swoje dzieci. Pokrywały twarze brudem, nosiły łachmany i chowały się na strychach lub w magazynach. Dziewczynki były ukrywane w szafach lub spiżarniach przez wiele dni. Matki opuszczały swoje domy tylko o świcie, kiedy żołnierze najprawdopodobniej byli pijani lub jeszcze spali. W niektórych przypadkach matki zdradzały miejsca ukrycia innych kobiet, desperacko próbując ocalić własne córki. Wielu Berlińczyków wciąż pamięta krzyki, które co noc rozbrzmiewały na ulicach pełnych zniszczonych budynków. Szczególnie tragicznym przypadkiem była sprawa Hannelore Kohl, pierwszej żony przyszłego kanclerza Niemiec Zachodnich Helmuta Kohla. W maju 1945 roku, mając zaledwie 12 lat, została zbiorowo zgwałcona przez żołnierzy radzieckich, a następnie wyrzucona z okna na pierwszym piętrze jak worek cementu. Doznała trwałego urazu kręgosłupa i cierpiała na przewlekłą chorobę związaną z traumą. W 2001 roku, kilkadziesiąt lat później, odebrała sobie życie. Długoterminowe konsekwencje tych masowych gwałtów były druzgocące nie tylko dla ofiar, ale dla całego społeczeństwa niemieckiego. Wiele kobiet doznało urazów wewnętrznych, nieleczonych infekcji i trwałych traum. Ciąże będące wynikiem napaści często kończyły się poronieniami lub niebezpiecznymi aborcjami, czasami przeprowadzanymi bez pomocy medycznej. Te z kobiet, które donosiły ciąże, rodziły dzieci znane jako dzieci rosyjskie, z których wiele spotykało się z piętnowaniem, porzuceniem lub ubóstwem w społeczeństwie wciąż rozdartym wojną. W Berlinie śmiertelność niemowląt gwałtownie wzrosła, a niektóre szacunki sugerują, że aż 90% noworodków nie przeżyło w bezpośrednim okresie powojennym. Rany psychiczne były jeszcze głębsze. Tysiące kobiet, nie potrafiąc poradzić sobie z traumą i wstydem, odebrało sobie życie. Niektóre zostały do tego zmuszone przez własnych ojców, aby zachować honor rodziny. Inne zostały zamordowane przez mężów, którzy oskarżali je o to, że pozwoliły rosyjskim żołnierzom na gwałt. Ocalałe, które próbowały żyć dalej, często spotykały się z okrucieństwem i upokorzeniami ze strony innych Niemców. Były obrażane publicznie i grożono im dalszą przemocą. Wiele z nich nigdy nie było w stanie lub nie pozwolono im mówić o tym, co przeżyły.
Szacuje się, że nawet 2 miliony niemieckich kobiet zostało zgwałconych przez żołnierzy radzieckich, a tysiące, prawdopodobnie nawet 10 tysięcy w samym Berlinie, popełniło samobójstwo w następstwie tych wydarzeń. Gwałty na niemieckich kobietach dokonywane przez żołnierzy Armii Czerwonej pozostają jednym z najmroczniejszych i najrzadziej poruszanych aspektów II wojny światowej. Była to tragedia, która dotknęła niemal każdy dom we wschodnich Niemczech, pozostawiając po sobie dziedzictwo bólu na całe pokolenia. Trauma ta była przez dziesięciolecia przemilczana, zarówno w narracji radzieckiej, jak i niemieckiej. Jednak dla ocalałych wspomnienia te nigdy nie zniknęły. Jak powiedziała jedna z ocalałych, przetrwaliśmy wojnę, ale nigdy tak naprawdę nie przetrwaliśmy pokoju, który po niej nadszedł. Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.